Wyjaśnić kilka spraw. Otóż nie jest prawdą, jak twierdzi Sylwester, nie dotrzymałem danego słowa i nie podjąłem żadnych działań w celu rozwiązania sprawy praw do Logosowy. Niezależnie od działań, które podjęłam, dziękuję Agusia ślicznie za suba, które podjęłam wcześniej we własnym zakresie, poprosiłam o pomoc jedną z wiążących krakowskich kancelarii prawnych, która w moim imieniu zajęła się sprawą. Pamiętajcie jednak, że sierpień był to okres wakacyjny i załatwianie spraw może trwać dłużej. Moi prawnicy wystosowali oficjalne pismo do drugiej strony, a potem na przestrzeni ubiegłych tygodni jeszcze zwracali się z zapytaniem o stan sprawy, otrzymując w odpowiedzi prośbę o cierpliwość właśnie z uwagi na okres wakacyjny. Tak więc, jak sami widzicie i zobaczycie za chwilę na screenach, nie rzucałem słów na wiatr i podjąłem konkretne działania celem rozwiązywania tej sprawy. Za radą prawników nie chciałem komentować jej do czasu wyjaśnienia, jednak po ukazaniu się dzisiejszego filmu Sylwestra i zawartych w nim nieścisłości po prostu nie mogłem zostawić tego bez odpowiedzi. Wciąż pracujemy nad rozwiązaniem całej sytuacji. Wydaje mi się, że prostsze byłoby po prostu napisać do tego gościa nawet ze swojego konta. Pytanie, czy on odpisał w ogóle na priwa. Jeżeli opluł priwa, nie odpisał, to okej, to rzeczywiście prawnie było to najlepiej załatwić, ale jeżeli odpisał, no to wydaje mi się, że byłoby troszeczkę prościej wtedy. Misiek, dziękuję ślicznie za dwa gifty i blondę, dziękuję ślicznie za suba. Kontynuując dalej. Kontakt w celu potwierdzenia maila z managementem Wersow na prośbę DFT. Dobrze, management Wersow, I'm leaving a contact to me as you ask in correspondence with Veronica. Hello Christopher, thank you. We are now in touch with your lawyer Paweł Sikora and should be able to move forward early September when the team is back from the holidays, okay? Korespondencja z kancelarii DFT, wysłanie pisma oraz informacja zwrotna o urlopie teamu. Dear Emma, thank you very much for your swift response and by all means we understand this is summer break period and we have no intention of disturbing your peace. Therefore, we'll be patiently waiting for your reply, okay? I acknowledge receipt of your letter. Most of the team being currently on holidays will be able to back to you early September regarding the matter. Thank you for understanding. No jak dla mnie to jest całkiem sensowne tutaj wytłumaczenie, ale myślę, że mogłaby uniknąć nawalania się z Wardęgą, gdyby mu odpisała nawet na jego jakąkolwiek wiadomość. Jasne, rozumiem, że prawnicy jej doradzili. Czekaj, jeżeli prawnicy jej doradzili, żeby się nie kontaktowała, możliwe jest to, że ekipa może zszykować pozew na Wardęgę. Możliwe jest to, że Wardęga może dostać pozew od ekipy. Jeżeli prawnicy doradzali, żeby nic nie mówić w tym temacie i żeby nic nie wspominać, jest to możliwe. Jest na to jakaś szansa, że równomiernie może pójść pozew za atakowanie właśnie ekipy. Mogą to powiązać z ich spadkiem akcji i po prostu z kosztem jakimś. Nie mówię, że tak będzie, nie mówię, że tak jest, ale jest na to jakaś możliwość. Może nie duża, ale tego. Może nie duża, ale Za co? Świat prawny jest, widzowie, ciekawy. Świat prawny jest ciekawy. Co innego to jest, wiesz, że o tutaj opinia osób cywilnych, a co innego, wiecie, co innego już akcje prawne. Nie mów im? No, na pewno o tym mieli dyskusję. Jeżeli ktokolwiek myśli, że w teamie ekipy nie było, po filmach Wardęgi nie było dyskusji, czy co robimy z tym, czy mu odpowiadamy, czy go pozywamy, czy go olewamy, to jest łatwowierny. Na 100% oni już o tym rozmawiali. Ta rozmowa się już odbyła. Agusia, dziękuję ślicznie za gifta. I Funfel, dziękuję za 13 miesięcy. Following up our correspondence, I would kindly. Ok. Next week, September 8 i dzisiaj mamy next week, tydzień minął. I tyle. Nie ma nic więcej. Ok.